Bezwzględnie wycieczka do Teheranu będzie przygodą. Nawet zarezerwowanie hotelu nie jest proste. Na szczęście Google pomaga tłumaczyć, tylko w momencie, kiedy pojawia się kalendarz. To jak widzicie, mamy tysiąc trzysta dziewięćdziesiąty piąty rok yy, i data jest w ogóle jakaś z kosmosu, bo dni też nie jest, u nich dzisiaj nie jest piętnasty, tak jak u nas, a u nich jest dwudziesty siódmy. Jest konwerter, słuchajcie. Wpisałem sobie datę tutaj i na przykład maj dziesiąty to będzie u nich dwudziesty pierwszy Ordibehesht tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego piątego roku. Nie będzie, nie będzie to łatwa przygoda. W Korei, w Japonii, w Gruzji cyferki chociaż były rozpoznawalne. Tutaj nawet, jak widzicie, cyfry też są podawane tak, jak są podawane. Najwyższa pora na spróbowanie pikantności, którą uraczył mnie Michał. Trochę się boję, bo jak mówił, że wszyscy się krztusili od tematu, no nie chciałbym tu... Uuu, jest moc, powiem wam. Serek paprykowy w takiej formie. Mam nadzieję, że mi tutaj fokus złapie. Bardzo fajne do chleba. No i czuć moc. Tylko czy to jest moc najwyższa? No powiem wam, to sprawa niezła. Może jakbyśmy zrobili akcję z degustacją jedwabników, tak jak wam powiedziałem, bo piszecie do mnie, czy już jest po fakcie. Nie jest po fakcie. Nie jestem w stanie tego teraz zorganizować, bo nie mam czasu po prostu. Yy, no muszę popracować, przed wyjazdem się przygotować. Ale po powrocie już z wyjazdu z Iranu, bo w maju też nie, nawet na weekend przygotujemy chyba tą degustację jedwabników gdzieś w jakimś przyjaznym miejscu. To może i takie pikantne specyfiki bym wziął. Też może ktoś będzie chciał e, popróbować. Michał na pewno nie będzie miał nic przeciwko, żeby się podzielić ze światem jego produkcjami. Bo ja, tak jak wam powiedziałem, ja jestem już trochę wypalony przez tą pikantność. I mogę to zupełnie inaczej odbierać niż yy, przeciętny Kowalski, jak się to yy, zwyczaju nie zmówić. Tak więc cały czas aktualna propozycja jest moja. Będziemy to robić po dwudziestego maja. Degustację jedwabników. Jakiś weekend sobie ustalimy. Ja zrobię wydarzenie na Facebooku, zlinkuję wam, będę wam o nim przypominał. I te osoby, które będą chciały przyjść, no to myślę, że na każ- dla każdego po jedwabniku wystarczy. O, Michał. Ach, pikantność się roznosi. Solidny produkt. Muszę przyznać, że solidny, bardzo smaczny, ale teraz dopiero czuję, Jego piekielną moc. Myślę, że może dostać, że tak powiem, specjalną odznakę Lucyfera. Pali jak w piekle. Kolejna przesyłka dzisiaj od kuriera na test hubowy kanał. Słuchawki Skullcandy Hash dwa Wireless, czyli bezprzewodowe, bluetoothowe. Słuchajcie, pobadamy, jak to będzie wyglądało. I tradycyjnie odsyłam na test hub kropka p l. Tak, <clears throat> jak wam wczoraj mówiłem, rozmawiałem z Agatą, e, która studiuje iranistykę. Słuchajcie, przygotowała mi taki, takie podstawowe informacje o Iranie. Bardzo dziękuję. Zresztą dziękuję wszystkim za te informacje i, y, o Nowym Jorku i te osoby, które mnie wysłały na festiwal jodłowania. Nie wiem, jak wy to robicie, że macie do tego dostęp i informacje, tak więc ten festiwal jodłowania, co prawda wszystkie są w czerwcu, ja bym chciał bardziej w lipcu pojechać, ale na pewno w lipcu się coś znajdzie i pojedziemy. Wracając do Iranu, to co dzisiaj rano researchowałem, to jest szaleństwo. To co mi tutaj Agata wypisała, też jest szaleństwo. Może wam to gdzieś wrzucę, żebyście sobie poczytali, bo jest fajnie to e, opisane. Co ciekawe jest z tą datą, słuchajcie, u nas jest dzisiaj piętnastego kwietnia dwa tysiące szesnastego, u nich jest dwudziesty siódmy Farawardin tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego piątego roku. Dotarłem na stronę, tak jak żeście widzieli pewnie rano, mm, gdzie można bukować hotele i właśnie to trzeba robić w tych ich datach. Czyli to nawet nie jest ten sam miesiąc, nie są te same dni i najśmieszniejsze, że jest kolejny, bo są dwa Islamic Calendar. Jalali to jest ten, o którym mówię, i drugi jest jeszcze Hiri i tam jest <laughs> siódmy Rajab tysiąc czterysta trzydziestego siódmego roku. Ewidentnie cofam się do średniowiecza z tym wyjazdem do Iranu. Mam nadzieję, że tylko kalendarzowo, a nie, e, nie jeśli chodzi o mm, odczucia. Wysyłacie mnie na stronę do Fazy. Oczywiście do Fazy trafiłem, badałem, oglądałem, ale u niego to trochę inaczej wygląda. On bardzo to oględnie robi. Tak naprawdę to jest film drogi. Skupia się głównie na podróżowaniu z, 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 z autostopem, a ja szukam czegoś troszeczkę, troszeczkę innego, takich bardziej informacji konkretnych, e, turystycznych. Niemniej jednak tradycyjnie Wam dziękuję za wszelakie podpowiedzi.
Czy, czy lubisz na ostro, tak?
Ostro, może być na ostro.
No to mamy ale urwał.
No. Ale urwał?
Czyli na przykład yy, to jest siódemeczka.
Eee, siódemka.
Rozumiem, że ma być bez pieczarek.
A da się? Nie, niech będzie z pieczarkami.
Nie, no wiesz, to
Nie, zróbmy klasykę. Ale urwał. Wchodzę w to.
po prostu ale urwał, tak?
Ale urwał.
I rozumiem, że ma być duża.
Znaczy ja jestem mały.
Do poniedziałku.
Okej.
Dobra, biorę.
Ciebie?
Kasandra?
A, a ja może jednak pan tu nie stał.
Mhm. Dobry wybór. Małą czy dużą?
Mało.
Pan tu nie stał? Jaki to jest numer? A, pięć.
Numer pięć. Z kurczakiem.
Kurczak i szpinak.
Szpinak mamy e, surowy, o taki, więc go albo kładziemy, albo nie kładziemy, to już wybór należy do ciebie. Numer to jest sześćdziesiąt osiem? Pan tu nie stał mała duża, tak? Numer sześćdziesiąt osiem zamówienia.
Uuu!
A, widział pan?
Pociąg pośpieszny do Działdowa <laughs> odchodzi z peronu pierwszego.
Widział pan? Prawie że. Prawie że, prawie że. Passenger Stanisław Paluch. Działa,
I telefon, a można za niego zadzwonić gdzieś?
ale tylko, tylko na miasto.
Do Białego Domu, wiem. Dobra, wchodzę w tę orężadę, która ma, podobno ma być genialna.
Dobra.
To jeszcze z lat osiemdziesiątych. Widzę, że przydatność do osiemdziesiątego czwartego jest. Powiem wam, że klimacik jest całkiem spoko. Proszę bardzo, siedzenie zrobione z takich cudownych rzeczy. Tutaj sam właściciel jest na e, obrazku przed, lo przed lokalem i w lokalu. Nieprawdopodobna sprawa. Jeszcze jest głośnik, przez który są anonsowane rzeczy. Tylko że przyznaję od razu, że nie pozwolono mi uiścić e, opłaty. Jest tutaj próba wpłynięcia na ocenę. Także od razu informuję wszystkich. Jeszcze jakie fajne są te. Podoba mi się. Lubię taki klimat. Muszę przyznać, że orężada jest arcyfantastyczna. Smakuje jak w osiemdziesiątym trzecim roku. Pamiętam, po komunii. Czy to jest już moje zamówienie?
Tak, to jest ostra.
I teraz ja wchodzę tak. Pikantny cebulowy ewidentnie.
Mhm.
Majonez kielecki. A sambal, co to będzie? Też pikantny?
Mhm.
Dressing, musztarda, barbecue i czosnkowy. I patrzcie, tu jest ten gościu, co tam występuje na tym, tym.
On jest po prostu wszędzie.
On jest wszędzie.
Niedługo będzie wyskakiwał z lodówki.
Właśnie na to liczę cały czas. A co to jest za drugie mi tutaj zadajesz?
Majonez.
Dobra.
No bo miał być.
No dobra, majonez kielecki zawsze na propsie. I wchodzi taka, cała na biało. Cebula plus majonez. Plus arcypikantność musi tu pojawić.
Numer sześćdziesiąt dziewięć.
Kasandra, to twoja. A druga, twoja jest opcja pan tu nie stał. Nie, moja jest opcja, ale urwał duża. Bardzo zacne. Smakują mi. Pierwszy raz, ale definitywnie nie ostatni. Szczególnie z taką orężadą z lat osiemdziesiątych. To naprawdę doznanie kulinarne, które na długo zapadnie w mojej pamięci. Sezon letni będzie sprzyjał do przychodzenia tu na taką zapiekankę. Muszę się jakoś odsunąć, bo nie wziąłem statywu, nagrywam to z butelki od orężady. Bez wątpienia Zapiekanka zapadnie mi na długo w pamięci. I myślę, że będę tu częstym gościem w sezonie letnim. Polecam wszystkim. Super sosy, super farszyk. Ta moja pierwsza klasa. Jeszcze raz wam powiem. <clears throat> Pan tu, ale urwał i z sosem cebulowym. Pikantna cebula i trochę majonezu. Super.
Takie atrakcje do Kielc przyjechały. Słuchajcie, to jest niebywałe. Środek miasta. Z tyłu hotel, Z U S, ten szklany. E, I takie coś tutaj na polu się pojawiło. Na wielką łańcuchową to chyba przeeksperymentował, albo może coś na tę gumę zamontuje. Czy na wahadło?
Wahadło.
Wahadło?
Wahadło.
O, jest, przytrzymuje u góry. Niezłe. To jednak jest poważna metropolia. A tam w ogóle ktoś jest w środku, czy to puste lata? Tam nikogo nie ma.
Nie, jest tam w różowej bluzce dziewczyna.
A, jest, no faktycznie, jedna osoba. Nie widać pod słońce dobrze. Ale ewidentnie przyćmiewa paryski Disneyland. Proszę bardzo. Uwieczniam. Dla dobra. jedenaście czterdzieści jeden w dwie godziny trzydzieści cztery minuty. I nie było dzisiaj najcieplej. Ale zaprawa przed Nowym Jorkiem zrobiona.